Witajcie, zapraszam do rozkładu o miłości. Zrobimy sobie taką prognozę na nowy rok. Co w tej miłości, w relacjach, jak to energetycznie. No, może to dotyczyć takiego przełomu, tego stary nowy rok, no lub początku nowego roku, albo ogólnie jakiejś sytuacji w ciągu nowego roku, która będzie dla Was ważna. O czym tutaj karty chcą powiedzieć, o jakiej energii w związku z tym i na co zwrócić Waszą uwagę. Także tak sobie to proszę na spokojnie, z dystansem do tego podejść. Przypomnę, że to rozkład jest ogólny, więc nie ma dla wszystkich, bo to niemożliwe jest. Jest tylko dla kogoś, z kim będzie rezonowało. A jak nie czujecie tego, no to nie bierzecie tego, to wtedy znaczy, że jest dla kogoś innego. No dobrze. Są trzy talie. Wybierzcie sobie którąś z nich, a ja zaczynam od tej. Co tutaj energetycznie w nowym roku odnośnie miłości, związku? No, rok takiego rozruchu, takich powiewów, jakichś nowości, jakichś dylematów. Może się zdarzyć tak, że zaraz już na początku albo już tak w czasie przełomowym masz coś w myślach, coś w sobie nosisz, co cię zastanawia i też jakby może się to przenieść, jakaś niepodjęta decyzja, przesunąć się w czasie. Nierozstrzygnięty jakiś dylemat miłosny tutaj, od którego się ucieka, bo nie wiadomo, co tutaj począć i Jak rozegrać daną sytuację? Tak jakby była energia takiego unikania trudnej kwestii. Próbuje się albo usprawiedliwiać jakaś strona, że no zobacz, jaki jestem zapracowany, jak ja tutaj w ogóle tyle mam rzeczy na głowie, no ty jesteś tam gdzieś 15 może w kolejce, albo bo tyle mam do zrobienia. To takie mogą być energie, albo to wy, albo ktoś wam, także na to sobie pomyślcie o tym, żeby do tego nie dopuszczać, po prostu przecież to można obejść i takich sytuacji uniknąć. Ale mam ten dylemat i nie za bardzo wiem, jak sobie z tym poradzić, bo to mnie dotyka uczuciowo. I taka jest tutaj głębia i zastygnięcia. I taki zawrót głowy wiruje, kręci się, bo możecie napotkać osobę, która tak wam namiesza w życiu, namiesza w głowie, która tutaj tak przeleci, tak no w okolicy serca zarusza, no i w ogóle się robi tak ciepło, tak się robi przyjemniej, to coś takiego fajnego jest i ja nie wiem, co mam z tym teraz począć, bo ten ktoś może się okazać fajny i tutaj może on coś proponować, taki fajny w ogóle w komunikacji, chętny do rozmowy, do tego, żeby coś z tobą jakby powoli tworzyć, małymi kroczkami. I tu się zaczyna takie zastanawianie się, ale jak? I zderzenie się tak z jakąś ścianą, z jakimś murem, ojej, ale jak to, ale co? Dużo takiego chaosu, takiego poczucia, że się gubimy w tym, bo nie mamy porządku, nie mamy jasności, nie jest poukładane. Ale on też może się pojawić właśnie, żeby ci pomóc odzyskać siłę, nie wiem, wiarę w miłość, jakby siebie tak posklejać w jedną całość. Dla tych, którzy są samotni i tacy właśnie w kawałeczkach, to może być coś nowego, co tak będzie mnie odbudowywało, co tak fajnie na mnie podziała, ja się tutaj tak dobrze z tym poczuję, ja poczuję, że rosnę, poczuję, że idzie to nowe, idą narodziny w ogóle nowego etapu w moim życiu. I to mnie wzmacnia, ja się czuję już, że te skrzydełka tak mogę rozwinąć i tutaj sobie lecę. Dylemat może być taki, że no na przykład ty nie wiesz, czy chcesz w to wchodzić, no bo Może nie ma jeszcze takiej gotowości, albo druga strona nie ma tej gotowości. Tu jest takie odkładanie, takie tak bardzo powoli, tak ostrożnie. A może też tak się zdarzyć, że jakaś osoba, ta, która pojawia się na Twojej drodze, ona jeszcze nie zakończyła oficjalnie jakiejś poprzedniej relacji. Tutaj są pewne sprawy, które trzeba podomykać, ale no już tutaj na Ciebie się zapatruje i Ciebie spotkała i tak do Ciebie tutaj rośnie, tak idę i tak mi jest dobrze, tak mi jest miło. Fajna ta jest ta opcja, bo mówi właśnie o narodzinach nowości, o tym, że przychodzi tutaj coś, co sprawia, że czujesz się lepiej, czujesz się szczęśliwsza, taka mocniejsza. Pomimo tego, że są dylematy i może nie od razu wiadomo, jak zrobić, co zrobić, to się tak to wszystko sercowo zaczyna i na pewno zaangażowanie jest mocne, co najmniej z jednej strony, jak nie z obu. A z obu stron może po takim bliższym poznaniu się i to może się później tak mieć perspektywę rozwoju, ale fajne, bo wy sobie wzajemnie coś tutaj dajecie, tak sobie taki zastrzyk sobie dają obie strony, którego no potrzebowały, to oni się tak tutaj zastrzyki sobie nawzajem i wtedy jest im lepiej i się chce żyć. I to nowe tak cieszy, no z tym nowym rokiem. To jest fajna opcja. Mówi o nowym, nowym. Dobrze, wystarczy, bo to taka prognoza ma być tylko, wiecie, tak no lekko, krótko, zgrubnie. Jeśli ktoś będzie potrzebował takich prognoz indywidualnie, no to proszę do mnie pisać, bo ja wtedy to już takie rozkłady roczne to Wam zrobię tak dokładniej. No. No dobrze, co teraz będzie dla tej grupy?
No wszystkim się kochać chce. A, to jest też fajne, fajne, wstaje, powstaje, rośnie, puchnie, przychodzi, spełnia się jakieś twoje marzenie. Czary mary, ty sobie tutaj tak siedzisz, myślisz, marzysz, ty tutaj wymyślisz i wymarzysz. Bardzo fajna manifestacja, która się tutaj tak pięknie zacznie materializować, no to wszystko staje się takie namacalne, bo ty wychodzisz z takiego etapu trudnego, po przejściach, tak cię może tutaj gardełko bolało, albo cię główka bolała, serduszko bolało, osłabiło, wydrenowało. Ja sobie tak siedzę, siedzę, myślę i teraz to ze mną, no nie, to się tu nie martw, ty powstajesz, ty się rodzisz, u ciebie wszystko rośnie, wszystko puchnie, do wiwatu staje, tak no, bardzo jest tutaj, ogniście jest, tak. Przychodzi, pojawia się petarda życia, bardzo szalona. No tutaj to wy macie taką opcję ho, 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 romansową mocno, wyłania się tak, z krzaczków wychodzi z lasu, nie wiem, ale to są takie energie czułości, kochanków, bliskości ich takiej, tak, tu jest takie szaleństwo, tu jest ogień, tu jest pasja, tu jest jakiś taki wigor i oni tacy wszyscy w tym wciągnięcie. Tutaj jakby taka jest to takie natlenienie, ono bardzo jest intensywne i tak jakby się zanosiło, czułeś gdzieś, chodziło ci po kręgosłupie, jakaś taka potrzeba zmiany, potrzeba odreagowania albo jakiegoś rozpoczęcia nowego rozdziału życiowego. To tak, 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 są takie energie, ty tutaj masz wielką szansę złapać coś dosłownie w tym nowym roku, ale powiem tak, to jest taka szalona przygoda, także uwaga tutaj z uczuciami, bo to może się okazać taki trudny orzech do zgryzienia, to wszystko, bo to dosłownie, ty sobie tak idziesz, idziesz i tu jest taka eksplozja i was zalewa i wybucha i erupcja i szaleństwo w energii płomienia, w energii takiego szaleństwa, gdzie no nie wiem, wszystko wiruje w głowie, nie wiadomo o co w tym wszystkim chodzi, świat zwariował, świat stanął na głowie. Tak się może wydarzyć i to nie jest tak, że sobie to wszystko układasz i możesz nad tym zapanować. Tu się wszystko kręci jak na takiej karuzeli. Tutaj jest żywiołowe to są takie akcje, reakcje. Tutaj ludzie spontanicznie bardzo reagują. Wchodzisz w taką interakcję z kimś, gdzie nie ma hamulca, gdzie tutaj jest jakby trudno się zatrzymać. Ale pragnienie było takie duże, jest duże, że komuś się ono spełnia i możesz złapać taką Ale to jest przygodowe mocno. To jest taka sceneria jak z filmu o takiej, o miłości, która spadła na głowę jak tak przypadkiem i nie wiadomo, co z nią będzie. Ja nie wiem, co będzie z tą miłością. To jest tylko taka, no, krótki wrzut dla Was informacyjnie. Płomienny romans w nowym roku. Przychodzi, kogoś tutaj weźmie, kogoś złapie, którąś ze stron. No, ja nie wiem, dokąd to może doprowadzić Was, to się w tym momencie nie liczy, bo tu jak po tym takim odchorowaniu, po tej takiej energii, gdzie ten człowiek zmęczony i taki już jakby stracił wiarę w siebie, jak nagle wszystko staje, jaki on dzielny, jak to wszystko przeżywa, jak czuje, jak chłonie, jaki głodny. To nie ma znaczenia, tu nie ma zastanawiania się, dokąd to nas doprowadzi. Tutaj kochankowie, oni jak się spotykają się, zachłystują się sobą i czy oni staną w jakimś dylemacie, czy oni będą wiedzieli, czy nie będą, co z tym zrobić, jak z tym sobie poradzić, to w tym momencie nie wiadomo. Liczy się to, co jest tu i teraz, co oni czują, co oni tak pragną czego i tak, no, że tak bardzo do siebie. Tu jest wielka czułość, dużo takiej bliskości fizycznej. No i to jest takie, tutaj jest taki miłosny zakątek, w którym jest taka cisza, jakby oni tacy wyrwani skądś, z jakiegoś kontekstu i oni w ten miłosny zakątek wchodzą i tak się tam miłują. Ale tu jest jakieś, ale tu mogą być jakieś perypetie, bo troszkę tak mają problem z jakąś odległością. Ale to, no nie wiem, w jakim to będzie znaczeniu. Także zobaczymy, no tutaj w dalszych rozkładach później. No, także tak jest, powiem, no dla tej grupy to bardzo romansowo i ten romans to jest taki czuły, taki bardzo rześki, zielony, soczysty. Aż powiem tak, jemu się tak zazieleni w głowie, tak go złapie to wszystko, że tutaj się może tym zmartwić. O, bo mu siądzie na głowie. No dobrze, idziemy teraz do trzeciej grupy. Co tutaj dla tej grupy w tym nowym roku? Ja dziękuję Wam w międzyczasie za lajki, za komentarze, bo bardzo to wszystko jest fajne. No i piszcie do mnie różne rzeczy, ja lubię, jak tam piszecie. Dobrze, co tutaj mamy dla tej grupy? Jaka prognoza w nowym roku, na nowy rok, na związki, relacje, miłość?
No, tutaj to jest wariatkowo, tutaj to w ogóle, ja nie wiem dla kogo to jest, ale uwaga, uwaga, to nie dla wszystkich, nie, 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 bo tu jest stara miłość, nie rdzewieje, nie zardzewiała i stara miłość żyje. Czy ona się ma dobrze, ma się dobrze, to nie wiem, czy to jest dobrze, ale ona w nowym roku Wam o sobie przypomni. Tutaj jest to tak karmiczna miłość, trudna miłość, głębokie to, takie chwytające za serce. Ale co? Problem jest jak byk, bo on kocha, bo on może ci dawać jakieś sygnały, ale on sobie z tym nie radzi. On tego nie udźwiguje. To jest specyficzny przekaz dla ludzi, dla kogoś, kto jest w jakimś trudnym położeniu, w trudnej relacji, gdzie są energie trzecie, gdzie nie ma ładu, składu, nie ma nic sklejonego, nie ma porządku. A jest miłość, a kielichy pełne. Nie daje spokoju, nie wie co robić, nie może spać, myśli. Targają nim emocje, no i tak się tutaj jakby głowi odezwać się, nie odezwać, zrobić coś, nie zrobić. No to taką macie energię, że w nowym roku mogą się pojawiać sytuacje, w których to będziecie mieli ze sobą kontakt. Nie wiem, czy on jest taki zaplanowany, czy taki po prostu od losu, ale to się tak może się to wyrywać spontanicznie z człowieka nagle, że strzała ma i no i tak niby jej nie widział, nie widział, ale nagle on chce ją zobaczyć i robi coś, wykonuje jakiś dziwny ruch w jej stronę, żeby ją zobaczyć, ale za chwilę bije się w głowę, tak głowę sobie tutaj sam jakby okłada, no bo mówi, co ja robię, co ja robię, przecież ja tutaj świat na głowie staje, on tutaj na głowie staje. Tu jest wariactwo miłości, trudnej relacji, bolesnej, bardzo, bardzo sercowo, uczuciowej, głębokiej. Ale co? Uwaga, jakby się odezwał, uwaga, jakby coś zrobił, bo za chwilę ucieka, kuli się, zamyka się, chowa się w sobie.
Nie daje rady, nie ogarnia, nie chce nawet ci pokazać, on nie chce ci powiedzieć, że tak jest, nie będzie chciał się z tym jakby uzewnętrznić, jakieś sygnały, jakieś dziwne zachowania takie z jego strony to takie może być pod wpływem chwili, a potem nagle, że no ja, jak to ja nic nie zrobiłem, ja tu stoję taki prościutki, w pionie jestem opancerzony cały, zobacz, jak jestem zimny, jak ja jestem zimny król, nawet nie pomyślałem o tobie, gdzie tam ja. A to nieprawda, bo myślał o tobie. Ciemna droga, ciemny las, z którym to król próbuje się zmierzyć i tak sobie czasem myśli, czacha mu dymi, w głowie mu się tam klei wszystko, przegrzewa mu się, zdejmuje sobie z głowy wszystko, żeby ona parowała, żeby stygła, żeby była tutaj wentylacja na głowie. Staje, myśli sobie, zwariowałem, chyba mi odbiło, wstydu jakiegoś narobię. Taki wariat tu może być, coś szalonego tu jest, tak, tak, bo tu są uczucia, bo tu jest miłość, to jest stara miłość, ona nie wystygła, ona nie odeszła. I ciemno, no i jak teraz przez to przejść? Zmęczony bardzo tym wszystkim. No i tak się potem pod kulis chowa i będzie dalej taki zaciśnięte zęby, szczęka taka napięta, nie, nie powiem, nie pokażę. Ale tutaj się jakby coś chce zmienić, tak gdzieś to zmęczenie takiego przechodzenia przez te takie jakieś ciernie, przez ten ciemny las jest już jakby takie wyczerpujące, jest kres tej całej sytuacji, jakiejś dziwnej sytuacji, trudnej, kres cierpienia. Tutaj nie ma prawdy, tutaj bardzo jest dużo rzeczy skrywanych, dużo tajemniczych, dużo kłamstw tu jest. Bo on nie będzie mówił, on nie będzie pokazywał, ale tak mu się w głowie lasuje. To będzie czas jakiegoś zwrotu, przewrotu też pomiędzy wami, tak jakby mogą być różne dziwne sytuacje, niezrozumiałe albo niewytłumaczalne. Nie należy tego jakby zagłębiać i rozkładać dlaczego. Po prostu tak się dzieje, tak się dzieje z miłości. Tak uderza ciśnienie do głowy. No ale tutaj pewna droga dobiega końca i męka człowieka i jego takie poświęcenie się i takie jakaś niewygoda, taki dyskomfort. On się tutaj chce jakby już zawinąć i pożegnać z tym dyskomfortem i tutaj nowe perspektywy są przed wami. Więc albo wy sobie dacie spokój z taką relacją, która właśnie was Tak tutaj okłamuje, wysysa, zabiera tę energię i sobie pójdziecie zupełnie nową drogą. I jeśli tak będzie dla tej grupy, to ta nowa droga jest lżejsza, łatwiejsza, jaśniejsza, przyjemniejsza, piękniejsza. Macie zmianę, bardzo silna energia zmiany. A dla części z Was może to dotyczyć, że właśnie z tą relacją, z tą osobą Wy coś wypracujecie, Wy będziecie w stanie odmienić to, jak teraz macie, to zrobić coś inaczej, jakby powiedzieć dość temu niezdrowemu, co było, zróbmy coś inaczej i to też się może tak przełamać. No. Ale to jest Was wiele, więc każdy ma inną sytuację i trzeba sobie tak do siebie to dopasować, a jeśli nie rezonuje, no to znaczy, że nie jest dla Was, bo nie wszystko może być. To są rozkłady bardzo ogólne, więc jak ja mówię, to ja mówię do ogółu, ja tutaj nie personalnie do nikogo, więc proszę pamiętajcie o tym. Dziękuję serdecznie za uwagę i do usłyszenia.